Na dwóch jezdniach Alei Stanów Zjednoczonych mamy już nawierzchnię asfaltową, a tam na wiadukcie Trasy Łazienkowskiej nad Paryską można zaobserwować już w pełni zabetonowaną płytę wiaduktową. Jak to wszystko wyglądało na koniec października 2025? Zobaczmy w dzisiejszym materiale z warszawskich inwestycji. Zaczynamy!
Partnerem kanału Awizonosz jest platforma KOLEO, gdzie znajdziecie rozkłady jazdy PKP oraz bilety kolejowe.
Warszawskie inwestycje. Witam Was tutaj, cześć Awizonosz i zapraszam teraz na kolejny materiał z warszawskich inwestycji. Tutaj prosto z Trasy Łazienkowskiej po stronie praskiej, gdzie trwa wymiana wiaduktów nad ulicą Paryską i Bajońską. Te dwa wiadukty zostały całkowicie wyburzone i już są dwa nowe, z czego po jednym jeszcze nie jeżdżą samochody, bo tam trwają prace. No i tu jeszcze na Alei Stanów Zjednoczonych jest realizowana wymiana nawierzchni i to taka gruntowna. Zresztą jest też realizowana przebudowa, bo i między innymi pojawiają się ekrany akustyczne. Ale w dzisiejszym materiał zaczniemy sobie od czegoś innego, od tego, co się dzieje kawałek dalej. Znowu bliska inwestycja obok, chodzi mi oczywiście o budowę pochylni przy przyczółku grochowskim. Co jest istotne, w tym miejscu prace całkiem ładnie są już zarysowane i są realizowane na szeregu, jeżeli chodzi o fronty placu budowy. Między innymi tu po lewej stronie powstała nowa droga rowerowa zjeżdżająca z samego wiaduktu, który tędy się ciągnie nad samą ulicą, a co istotne, dalej widzimy zamknięty wjazd w formie zawrotki. Ta zawrotka jest tak zrealizowana, że w praktyce samochody mogą wrócić ponownie na most w kierunku Wisły, ale co jest istotniejsze, oczywiście też umożliwia wjazd na tereny po lewej stronie, jadąc oczywiście z samej Alei Stanów Zjednoczonych. Natomiast co jest istotne dla nas w dzisiejszym materiale, to jest to, że to jest zamknięte. O ile autobusy tutaj się zatrzymują na dole cały czas w miarę normalnie, o tyle nie ma wjazdu w prawo po pochylni, jeżeli chodzi o tą po prostu rampę. Rampa tutaj musiała być zamknięta, gdyż jest po prostu całkowicie przebudowana. Przebudowa polega na tym, że jest w tym miejscu też realizowana pochylnia obok tej rampy dla rowerzystów, dzięki czemu będą mogli przejechać ciągłą drogą rowerową, tutaj łącząc się z tym, co powstaje w tym miejscu. Tu też powstaje nowa droga rowerowa, nie będzie jeszcze na całej długości w pełni przejezdna, no i też w związku z tym została tutaj przeniesiona tymczasowo lokalizacja przystanku autobusowego. Widzimy ten nowy przystanek autobusowy z pełną ładną zatoczką. Trasa rowerowa w tym miejscu ciągnie się dookoła samej części, jeżeli chodzi o kładkę. No i tędy dołem będzie teraz zrealizowana właśnie pochylnia dla pieszych i rowerzystów, zejście dołem bez schodów, bez konieczności wchodzenia po schodach Będzie na okrągło właśnie też jest też wjazd rowerowy, dzięki czemu ta cała przestrzeń będzie po prostu dużo bardziej bezpieczna i dostępna. Tego w tym miejscu brakowało, to przyznaję, parę razy jak tędy jeździłem, to po prostu była taka czarna przestrzeń, gdzie nie dało się przejechać z jednej na drugą stronę. Tutaj też będzie oczywiście kolejny przejazd rowerowy niedługo wybudowany, dokładnie w tym miejscu w ramach budowy tramwaju na Gocław, na który znalazły się środki. I jeszcze w tej dekadzie ma się rozpocząć jego budowa. Ale dobra, przejdźmy sobie już do samej trasy Łazienkowskiej po stronie praskiej. Co tu się właściwie w tym momencie dzieje na tej jezdni, co jest jeszcze nieprzejezdna. W tym miejscu możemy zaobserwować nawierzchnię asfaltową. Tak, dokładnie, jest tutaj asfalt. Nie jest to chyba jeszcze ostatnia warstwa asfaltu, a przynajmniej tak to nie było podczas nagrywania tego materiału na sam koniec października. Natomiast co jest istotne, to to, że tutaj przekrój tej ulicy będzie dokładnie taki sam jak przed przebudową. W sensie cały czas będzie tyle samo pasów w jednym i drugim kierunku i buspas. Z kolei w tym miejscu widzimy przystanek autobusowy, który tutaj troszeczkę się zmienił. Jego podstawowa zmiana to są krawężniki przystankowe, które umożliwiają autobusom jak najbliższą przeprawę pomiędzy peronem a autobusem. W skrócie chodzi o to, że po prostu przestrzeń pomiędzy autobusem i przystankiem była jak najmniejsza. Z kolei po drugiej stronie, gdzie jeżdżą już samochody w jednym i drugim kierunku, jest ulica Międzynarodowa, jest tutaj droga rowerowa, są przejazdy, no i ekrany akustyczne, które oczywiście cały czas jeszcze nie zostały w pełni zbudowane. Tu widzimy też tymczasowy przystanek autobusowy, do którego jest zejście z kładki na okrągło chodząc, a z kolei po lewej stronie w tym miejscu widzimy nowe słupy od właśnie ekranów akustycznych, które w tym miejscu będą się znajdować. Tu z kolei jezdnia jest całkiem szeroka, gdyż tu jest jeszcze dodatkowy element w formie pasa włączania się do ruchu, gdyż jest tutaj po prostu wjazd w jeszcze jedną ulicę. Dokładniej tutaj w lewo widzimy właśnie ulicę Urugwajską. Co jest istotne, wjazd aktualnie w tę ulicę z tej strony jest całkowicie zamknięty, tu nie ma możliwości przejazdu. Tutaj właśnie się już pojawiła nawierzchnia asfaltowa, przejście dla pieszych i przejazd rowerowy zostały troszeczkę przeniesione i w tym miejscu będzie nowa ta część trójkątowa, która będzie po prostu całkowicie rozdzielać ruch wjeżdżający w ulicę Urugwajską i wyjeżdżający. Po prawej stronie widzimy kolejne fundamenty i słupy, które stoją na ekrany akustyczne, które jeszcze nie zostały zamontowane na całej długości. I tu z tego co kojarzę, po lewej stronie właśnie gdzie teraz lecimy, nie będzie właśnie ekranów akustycznych obok tego przystanku autobusowego. Dlaczego? Nie wiem. Prawdopodobnie tego, że te bloki tam są względnie nowe i że o to chodzi. Co jest istotne, tu jest kolejny przystanek autobusowy, który jeszcze nie ma pełnej płyty peronowej, jeżeli chodzi o sam przystanek. Też mamy krawężniki przystankowe, jest też tutaj oczywiście zrealizowana zatoczka i jest tu aktualnie tymczasowe przejście dla pieszych do przystanku tymczasowego na jezdni przeciwnej. Lecąc pod wiaduktem ulicy Saskiej widzimy, że nawierzchnia asfaltowa ciągnie się na dłuższym odcinku. Po prawej stronie widzimy fundamenty pod ekrany akustyczne, które będą w pasie dzielące pomiędzy jedną a drugą jezdnią, żeby jeszcze bardziej wyciszyć po prostu tą całą przestrzeń, nawet pomiędzy poszczególnymi jezdniami, aby to się nie niosło aż do góry. Chociaż tutaj faktycznie najlepszym rozwiązaniem, biorąc pod uwagę na szerokość i wielkość tej ulicy, Właściwie tej trasy po prostu, byłoby, aby w tym miejscu zastosować tunele akustyczne, takie jak mamy na trasie Łazienkowskiej. Znacznie by to zrobiło tą przestrzeń cichszą dla mieszkańców okolicy, no ale takiego projektu w tym miejscu nie podjęto, a z kolei w tym miejscu możemy zaobserwować zamknięty też przejazd rowerowy, który jest aktualnie właśnie w ramach przebudowy, w ramach tej inwestycji. On trochę tutaj zmieni swoją geometrię, no i tu też mamy oczywiście już właśnie nową nawierzchnię asfaltową. I asfalt stąd się ciągnie, ciągnie prosto prawie pod same pszczółki, a jeszcze zanim dolecimy do nich, możemy zobaczyć tutaj przystanek autobusowy funkcjonujący, ekrany akustyczne, które nie są jeszcze właśnie zamontowane, są tylko wyłącznie fundamenty i części najniższe poustawione, czyli właśnie te betonowe konstrukcje. No i tu oczywiście wjazd w ulicę Saską, która stąd się ciągnie i oczywiście jest oddana do użytku w jednym i drugim kierunku, przynajmniej jeżeli chodzi o tą jezdnię w kierunku Wału Miedzeszyńskiego i też dla samochodów jadących z ronda Wiatraczna. Także tak to mniej więcej się prezentuje, a tymczasem przejdźmy sobie do najważniejszego elementu, jeżeli chodzi o tą inwestycję, przynajmniej w teorii. No to rzecz jasna chodzi o wiadukty. Wiadukt po prawej jest oczywiście otwarty, nim jeżdżą samochody. W teorii są na nim trzy pasy, w praktyce ten jeden pas jest troszeczkę wąski, ale w porównaniu z alejami rzymskimi tutaj jest naprawdę całkiem szeroko. Natomiast co jest istotne, to jest to, że w tym miejscu mamy drugi wiadukt. Drugi wiadukt ma już w pełni zabetonowaną płytę wiaduktową. Aktualnie trwają prace przy betonowaniu bankietów bocznych, po prawej i po lewej stronie. Jak widzicie, niektóre już są zabetonowane na części, niektóre jeszcze nie. Jak chociażby tu po lewej stronie jeszcze tego bankietu bocznego nie mamy, po prawej stronie również tego bankietu nie mamy zrealizowanego. Natomiast są to oczywiście elementy wykończeniowe, które w tym miejscu powstają. Oczywiście też obok nich muszą powstać w tym miejscu krawężniki. Co jest istotne, wiadukty po tej stronie trasy Łazienkowskiej, w przeciwieństwie do tych na Agrykoli, są troszeczkę inną konstrukcją. Zaczynając od tego, że zaczynają się od Wisły i zjeżdżają właściwie na poziom gruntu, kończąc po tym, że są węższe. Tamte wiadukty były szersze, bo miały jeszcze część pieszo-rowerową. Tutaj te wiadukty są nie są aż takie szerokie, gdyż część piesza i rowerowa jest po prostu pod wiaduktami i troszeczkę inaczej to zostało w tym miejscu zrealizowane. Co jest istotne, mamy tutaj też już realizowaną zasypkę, jeżeli chodzi o przyczółek od samego wału międzyszyńskiego w tej lokalizacji. Jak widzicie, tutaj trwają prace przy zasypce i również jeżeli chodzi o płytę betonową, po której właśnie będziemy wjeżdżać już na sam wiadukt. No i wiadukt jest wykańczany. Tak jak powiedziałem, są realizowane prace przy bankietach bocznych i również jeżeli chodzi o wykończenie części zewnętrznej w tym miejscu od budynków. To aktualnie jeszcze, jak widzicie, wystaje zbrojenie. To musi być oczywiście wszystko zabetonowane, włącznie z gzymsami, które będą dekorować po prostu kraniec wiaduktu od tej strony. Sama część dolna oczywiście jest całkowicie gotowa, no bo wiadukty są na czymś ustawione, chodzi oczywiście o podpory, a w tym miejscu mamy też zrealizowaną podporę pod schodki ewakuacyjne, które będą się w tym miejscu znajdować. Schodki po drugiej stronie są, oczywiście nie są wykorzystywane, bo ewakuacji <laughs> jeszcze wiaduktu nie było, ale oczywiście w tym miejscu się to już znajduje i może pełnić swoją funkcję, jeżeli chodzi o wyjścia ewakuacyjne z tej konstrukcji.
wiaduktowej. Także tak to się prezentuje z tej lokalizacji. Tymczasem zlatując sobie na dół możemy zobaczyć właśnie te wystające zbrojenia od części, gdzie są budynki. Swoją drogą przez jakiś czas mieszkańcy tych budynków mieli mieć trochę spokój, bo nie było żadnego wiaduktu obok ich okien. Nietypowa sytuacja w takim miejscu. Oczywiście już wróciło to wszystko w tym miejscu. No i tutaj nad ulicą Paryską widzimy, jest trochę rozszerzona część, jeżeli chodzi o sam plac budowy, poza sam zarys wiaduktu, a w tym miejscu właśnie mamy już bankiet boczny zrealizowany z gzymsami i krawężnikami, jeżeli chodzi o tą całą przestrzeń. Tu oczywiście jest ten chodnik techniczny, który nie jest do wykorzystywania przez pieszych, jest on tylko wyłącznie potrzebny do celów awaryjnych. No i co istotne, mamy już w nim zamontowane właśnie fundamenty pod ekran akustyczny, które oczywiście od tej strony też będą zamontowane na samej konstrukcji wiaduktowej. Na dole wiadukt, jak widzicie, prezentuje się całkiem ładnie. Zresztą obydwa są w całkiem ładnej konstrukcji. Co jest istotne, konstrukcje samych podpór są inne niż stare. Poprzednie podpory były pojedyncze, które po prostu na środku była podpora, która utrzymywała całą konstrukcję wiaduktową. Teraz mamy równomierne podpory na całej długości, dwie podpory obok siebie, które po prostu ciągną się od jednego do drugiego końca, od jednego do drugiego przyczółku. Tymczasem na dalszym odcinku widzimy bankiet boczny, który właśnie jest już z wystającymi elementami do przyczepienia samych podpór i samych ekranów akustycznych, a tu jest jeszcze do zrealizowania ścianka boczna, która będzie utrzymywać w tym miejscu nasyp, na którym będą jeździć samochody, gdyż oczywiście to zjeżdża w tym miejscu po tej konstrukcji z przyczółku. I tu też widzimy już te kamyczki, które są układane. Te kamyczki naprawdę, znaczy to jest moje osobiste zdanie, ale naprawdę bardzo ładnie wyglądają. One są po to, żeby wzmocnić w tym miejscu teren, grunt i po prostu, aby się w tym miejscu nic nie usuwało ze samej tej konstrukcji. Wiem, że to wygląda kosztownie, ale tak jest realizowane na większości inwestycji, nie tylko wyłącznie w miastach, również jak tak to jest realizowane w innych miejscach, jeżeli chodzi o chociażby inwestycje drogowe GDAKI. Także to jest sytuacja całkowicie standardowa. Na koniec raz jeszcze widzimy tą całą płytę wiaduktową, no i też w tym miejscu możemy zobaczyć, że są realizowane prace powoli przy stałym połączeniu wiaduktu z przyczółkiem, czyli oczywiście chodzi o realizację dylatacji czy dytalacji, nie no, dylatacji chyba w tą stronę to szło. W tym miejscu, jeżeli chodzi o połączenie po prostu konstrukcji wiaduktu z konstrukcją części stałej, czyli oczywiście przyczółku. Tu rzecz jasna mamy schodki, no i jest jeszcze jedna ostatnia część, która w tym miejscu się prezentuje, czyli rzecz jasna część pieszo-rowerowa, to część po tej stronie jest aktualnie otwarta, po drugiej stronie jest wszystko zamknięte, bo jest zaplecze budowy i tędy rowerzyści piesi mogą przejść na całej długości trasy Łazienkowskiej. Nie ma możliwości przechodzenia pod samą trasą, pomijając miejsce, gdzie jest ulica Paryska. Bajońska jest cały czas zamknięta i nieprzejezdna, a przejazd rowerowy w tym miejscu przy samym przyczółku jest cały czas jeszcze zamknięty. Zresztą przy jednym i przy drugim przyczółku nie ma części pieszej i nie ma części rowerowej. To będzie dopiero udostępnione po zakończeniu wszystkich prac budowlanych w tej lokalizacji.
A tymczasem to było na tyle z tego materiału. Jeżeli taki film z tej inwestycji Wam się podobał, to zostawcie łapkę w górę. Jeżeli chcecie zobaczyć więcej materiałów, kliknijcie przycisk subskrybuj i ten dziwny dzwoneczek. Jak zawsze zachęcam Was do zostania patronem Awizonosza, patronem ukośnik Awizonosz. No i oczywiście ta inwestycja ma się zakończyć w połowie 2026 roku, więc w praktyce zostało nam pół roku, ale pamiętajcie, że zaczyna się teraz zima, a w zimę większość prac budowlanych jest troszeczkę spowalniana. W sensie no mniej można realizować prac, jeżeli jest zimno. Jeżeli śnieg to co innego, ale bardziej chodzi o niskie temperatury i pracę, zwłaszcza przy konstrukcjach wiaduktowych i mostowych. A jeżeli chodzi o pracę przy przyczółku grochowskim i tamtej pochylni, nie znalazłem nigdzie informacji, w ile mają się zakończyć tam prace. Widać, że postępują i na moje oko to też jest mniej więcej podobny czas do realizacji. W pół roku powinni tam to również otworzyć. A jak będzie w praktyce, tam konkretnie nie wiem, bo nie znalazłem nigdzie w internecie terminów. Jak będę mieć styczność z rzecznikiem ZDM-u, to oczywiście się o to dopytam. A ta inwestycja z kolei jest realizowana przez Szym, więc troszeczkę inaczej. A tymczasem postępuje to do przodu, dobra informacja i do zobaczenia w kolejnych materiałach na moim kanale. Wszystkie ujęcia tutaj były z końca października 2025, a kolejny film będzie w grudniu 2025. Cześć!